Nazywam się Alicja Kowalewska, jesteśmy z gimnazjum numer jeden. E, No i przed chwilą przeszła e, nasza Parada Niepodległości. Jak wrażenia?
No, bardzo dobre. Taka konkurencja, że trudno się wypowiedzieć na jakiś konkretną, na temat konkretnej szkoły. Pomysły wspaniałe. Przyznam się, że ja nie zauważyłam, jak wasze gimnazjum przechodziło, bo chyba podchodziliście do nas wtedy. Ale wiele szkół naprawdę pięknie pomysły ma.
Okej.
I parada, ja jeszcze dodam, że parada jest wyjątkowo długa i mamy szczęście do rewelacyjnej pogody, bo, bo zwykle pogoda nie dopisywała w czasie parady, ale dzisiaj jest naprawdę wesoło i, i na pewno o wiele cieplej.
A e, pani pierwszy raz tutaj na paradzie, czy co roku? Jakaś tradycja może?
Nie, my, my nie pierwszy raz, ponieważ my jesteśmy radnymi miasta i uczestniczymy w tej uroczystości w zasadzie co roku. A wydaje mi się, że w tym roku bardziej barwny jest ten korowód, że bardziej pomysłowa młodzież. Także z roku na rok jest postęp.
To dziękujemy bardzo. Do widzenia.